Cześć, witam Was serdecznie. Godzina piąta dwadzieścia. No i dzisiaj wcześniej musieliśmy zacząć. Robimy starego, dobrego FRESHa, robimy dostawę. Będziemy jechać, z tego co wiem, do Biedronki w Mszczonowie. E, I czy gdzieś jeszcze, to nie wiem, bo to wiecie, czasem jest tak, że planujemy, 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 planują na mnie robotę, a później coś dodają. Wczesny załadunek, piąta trzydzieści. Ja będę na piątą trzydzieści pięć, tak podejrzewam. Więc tyci, tyci spóźnienie. Ale jednak. I, i co? I co dalej, nie wiem. Podobno Fresh ma awizację na godzinę siódmą rano w Biedronkach. Czy tak jest? Zobaczymy, zweryfikujemy, bo tak wcześnie w Biedrze to nie byłem, o Jezu, lata. Lata, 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 od czasów Rabena. Zawsze jak jeździłem do Biedronki, to na, nie wiem, na dziesiątą, jedenastą i zawsze byłem spóźniony, ale szło w miarę sprawnie, więc aż sam jestem ciekaw tego dnia. Oj, nie chciało się wstawać tak wcześnie, ale jak trzeba, to trzeba, no nic nie, nic nie zrobimy. Widać, takie jest zapotrzebowanie. Eee, moi mili, no zobaczymy. To tak słowem wstępu. Tak słowem wstępu, a co będzie dalej, to się okaże. Wyjechaliśmy już z Grodziska. Za dwadzieścia siódma. Jest klimacik, powiecie. Tutaj lasy w koło. Jakieś pola. Gdzieś tam za chmurami już się powolutku, powolutku zaczyna przejaśniać. Jest klimacik. Zobaczymy, jak nam na Biedronce pójdzie. Zdążyłem jeszcze na Freshu palety zdać. Zapytałem uczciwie chłopaka, który dysponuje robotę na magazynie. Długo będę czekać? Długo będziesz czekać. Zdążę zdać palety? Zdążysz zdać palety. Zdałem paletki dziesięć minut. Mam, mam nadzieję czyste konto. I akurat jak, e, akurat jak e, podjechałem pod rampę wskazaną, to przyszła magazynierka. Ani ja, ani ona na siebie nie czekaliśmy, więc idealnie to się wszystko zazębiło i wypuścili nas tak, że chyba zdążę na siódmą do Biedrony. Jestem ciekaw bardzo, jak tam pójdzie.
I w ogóle co ten dzień nam przyniesie. No nastawiam się po cichutku na odbiór z lotniska dzisiaj, bo tak ostatnio widzę, że w poniedziałki mi to zaczęło wpadać, ale no wiecie, nic pewnego, niestety. A szkoda, że to wpada tego samego dnia i tego samego dnia to trzeba zabrać, ale jakoś tam do tej pory nam się udawało za każdym razem. Więc zobaczymy, co czas pokaże i zobaczymy, czy gdzieś jeszcze z Freshem pojedziemy, czy już to będzie koniec naszej zabawy. W Biedronce jest o tyle fajnie, że ani na dokumenty nie czekamy, ani na palety, więc dobrze jest. Szczerze to nie pamiętam, na czym skończyliśmy, ale na pewno była sporo wcześniejsza pora. No mamy godzinę osiemnastą za dwie i wyjeżdżamy z lotniska. E, ale no wyjątkowo nie odbieraliśmy tego towaru co zwykle, tylko coś innego. Nie zgłosiła się do nas e, klientka. Na mój dzień wyglądał tak, że po rozładunku w Biedronce pojechaliśmy, zrobiliśmy odbiór dla FRESHa, osiem paletek i o godzinie jedenastej byliśmy wolni, no i tak, to nawet przed jedenastą. Żadnej roboty na giełdzie nie było. Zacząłem zjeżdżać na bazę, mówię, a to pojadę jeszcze, szczytam dane z tachografu. Pojechałem, pogadałem z chłopakami. Mam taką zaprzyjaźnioną stację, Autometer, serdecznie polecam. Na Wolskiej albo na Wołoskiej, chyba na Wolskiej. Eee, no i akurat tam mi odpadł błotnik od samochodu. W renówkach są takie pręgi, takie, takie nie wiem jak to się nazywa, no metalowe mocowania, do których jest przyczepiony błotnik. Ze starości przegniło, odpadło. No i gdzie tu znaleźć spawacza, gdzie tu znaleźć warsztat? Co dzwoniłem po warsztatach? Oczywiście no zdemontowałem ten błotnik, ale ja tak jeździć nie lubię i nie chcę. Szukam, szukam, żaden warsztat nie ma spawarki. Mówię, dobra, to szukam spawaczy w takim razie. Znalazłem spawacza na Ursusie, także dziesięć minut drogi. Pojechałem, dwie godzinki się zeszło, dużo nie zapłaciłem, a mam ładnie zrobione. Liczę, że się będzie fajnie trzymać. Eee, no już miało prawo odpaść, bo to, ten błotnik był urwany już od dosyć długiego czasu i w końcu odpadł. Więc no tak dzisiaj w ogóle bez mojej facjaty, ale mam nadzieję, że mnie za to nie zlinczujecie. A swoją drogą za minutkę, za minutkę film na kanał wychodzi, bo będzie godzina osiemnasta. Więc ten, oglądajcie spotkanie z transportem. No, także, także taki temat się pojawił. Ja akurat będąc u tego spawacza tak przeglądam, przeglądam, przeglądam tą giełdę. Jeden, jedyny ładuneczek się pojawił, jaki, jakim byłbym zainteresowany. Stawkę dałem taką zaporową, powiem szczerze, za odbiór ośmiu paletek z lotniska i dostarczenie tego do Duchnic. To jest obok, no, obok Pruszkowa, powiedzmy Ożarów Mazowiecki bardziej. Jedziemy, jedziemy, chcę zdążyć, chcę zdążyć przed Skanio. Zdążyliśmy przed Skanio.
Cenę dałem zaporową, ale zlecający mówi, pan poczeka, idę do klienta. No i poszedł do klienta. Może nie, nie dogadaliśmy mojej ceny, a tam pięć dyszek niżej, ale dogadaliśmy, więc pojechałem jeszcze na lotnisko załadować. O dziwo dzisiaj bez większej kolejki. No trzy godziny się zeszło. Eee, no ale powiedzmy nie pchałem się na siłę, nie prosiłem, żeby mnie tu gdzieś wcześniej przyjęli, nie, nie, nie miałem pressingu. Więc e, powiem szczerze, nie najgorzej. No za pół godzinki będziemy na bazie, niecałe. No i co? I do domu. Jutro zrzutka ósma rano w Ożarowie. No i mam nadzieję, że coś się później uda z Freshem zrobić, albo, albo ogólnie, ale troszkę liczę na tego Fresha. Nie będę mówić, że nie. Ale się dzisiaj skaczę tym samochodem, się nie mogę zdecydować, jechać czy nie jechać. No, także tak to, kochani, u mnie ten dzień wygląda. Ja myślę, że przedłużać nie będę i usłyszymy się, o troszkę ten odcinek czuję, że będzie trwał, i usłyszymy się jutro po rozładunku, na załadunku, a może na bazie rano wam e, przedstawię naszą nową koleżankę transportową, ciężarówkę. Zobaczymy. Czołem ekipo, witam was. Dla was to jest po prostu kolejna scena. No my jesteśmy, nagrywałem ostatnim razem w poniedziałek, mamy czwartek, późne popołudnie, godzinę piętnastą. Yy, nie nagrywałem, nie było czego nagrywać, albo tak mi się wydaje przynajmniej, że nie było czego nagrywać. Autentycznie z ręką na sercu, to jest jeden z najgorszych tygodni w transporcie, jaki do tej pory mnie spotkał. Yy, najgorszy pod względem roboty. W poniedziałek załadowaliśmy, e, nie wiem, osiem palet na lotnisku, zrzuciliśmy we wtorek. Z samego rańca mieliśmy mieć robotę, przez cztery godziny szukałem, nie było nic. Ani Fresh, ani giełda, ani pozostali klienci, kompletne dno. Środa, nie byłem w stanie się stawić w pracy, bo zabierałem nową ciężarówkę. Po pierwsze na U D windy, po drugie na, do mechanika na sprawdzenie agregatu tego tak naprawdę, co kupiłem. Na szczęście kupiłem dobre auto, także się bardzo cieszę. I tak wiem, powinienem wam je pokazać, ale cały czas wiecie, w biegu, w biegu, w biegu, w biegu i po prostu nie ma kiedy tego zrobić. Bo jak nie jeżdżę, to i tak wszędzie mnie pełno. No ale w środę mój ojciec troszkę mi pomógł, nawet bardzo. Zrobiliśmy jeden odbiór dla Fresha drugim samochodem, ja mogłem dzięki temu na spokojnie ogarniać sprawy z tą nową ciężarówką.
No i dzisiaj czwartek. Wczoraj pustka, nic nie znalazłem. Rano nic nie znalazłem. Dopiero o godzinie dwunastej się ruszyło. Robimy w tej chwili właśnie odbiór dla FRESHa. Pojechaliśmy na ulicę Chłotopickiego, Chłopickiego, chyba tam w okolicach Marek. Mamy dziesięć palet, pięć ton na samochodzie, flaczki wieziemy. Bardzo ładna firma, bardzo fajnie to wygląda, ładnie towar popakowany. Na późniejszym popołudniem, gdzieś tak wstępnie się umówiłem, na siedemnastą odbieramy dla klientki, która też się dosyć długo nie zgłaszała do nas, towar, który zabieramy do Łodzi z lotniska. Wyjątkowo nie Welcome, a Silver Cargo. Nie odbierałem jeszcze tego towaru stamtąd, nie wiem w sumie czego się spodziewać, ale miejmy nadzieję, że jakoś to pójdzie. No i znowuż jutro z Łodzi na giełdzie sześć ładunków, bo w Łodzi mam akurat bardzo niewielu klientów, których obsługuję. Jutro z Łodzi sześć ładunków. Na szczęście udało się coś znaleźć. Samochód podobno pasuje, ta moja starsza chłodnia. I zabieramy jakieś trzy duże skrzynie meblowe, coś takiego do Warszawy na ulicę Puławską. Jutro załadunek i w poniedziałek raniutko rozładunek. Zobaczymy, co to będzie. No, na razie jest słabo. Nie będę mówić, że nie, ale wierzę, że gdzieś tam to się podniesie. Samochód powoli ogarniamy. A ja mam drugi, a ja mam telefon, więc zaraz do was wrócę. To my już dojechaliśmy na FRESHa, no i tak jak wam mówiłem, roboty jest naprawdę bardzo mało ostatnio. I na giełdzie, i od klientów, także nie wiem szczerze, co się dzieje. Jak na grudzień jest to podobno nietypowe. Zobaczymy, no. Z dobrych wieści to drugi samochód jest bardzo ok. Mamy tak naprawdę, co, zrobiony serwis olejowo-filtrowy. Profilaktycznie wymieniliśmy od razu poduszki z tyłu w zawieszeniu. Do naprawy jest Webasto. Już raz do tego tematu podchodziłem, nie udało się, jestem założony nie wiadomo jaki Eberspächer za dwa tysiące euro nowy, ale nie trybi, więc trzeba będzie, trzeba będzie pomyśleć nad tym tematem, bo są chłodni, Webasto musi działać. Agregat w pełni sprawny, jedyne co zrobimy jest serwis olejowy. Tam jest drukarka Carrier Data Cold założona i kompletnie się nie orientuję, jak się z tego korzysta, mimo tego, że, że, że wczoraj mi chłopak tłumaczył. Ale co, no mamy w końcu dwie chłodnie. W najbliższym czasie postaram się w tym tygodniu wam ten samochód pokazać. Eee, I tyle, no. Odbieramy później lotnisko po, po tym, jak, jak rozładujemy FRESHa. Mamy transport powrotny zapewniony chyba. Czekam jeszcze na zlecenie. Mikomaxa będziemy ładować. Udało się znaleźć. No i tak powolutku, powolutku sobie ten transport prowadzimy. Zobaczymy, co to będzie. Listopad był kiepski, ale nie ma co się łamać. Jeden miesiąc taki, drugi taki.
Na Freshu, powiem szczerze, bardzo sprawnie nam poszło. Eee, co, lecimy na Silver Cargo, myślę, że piętnaście minut i będziemy. Powiem wam szczerze, tamtą ciężarówką się lepiej jeździ trochę niż tą. Chyba muszę znowu trochę kasiory w ten samochód wpakować. Ale no nic, no nic, no nic. O tamtej ciężarówce będziemy gadać jak, ee, jak ją wam w końcu pokażę. Trzeba nią zacząć jeździć, kurde, powinienem pierwszy kurs zrobić, bo wypis jest. C szesnaście czeka do, do odbioru. Nie wiem, może we wtorek ją gdzieś wrzucę na jakiś ten... Trochę się boję jeździć, ona długa jest strasznie, jak nie wiem co. Myślałem, że ta jest długa, dopóki do tamtej nie wsiadłem. Ale dobrze będzie. Dzisiaj cały dzień mgliście, przez chwilę było ładne słoneczko, ale znowu się mgiełka zaczyna pojawiać, chyba chłodno w nocy będzie, więc taka to sytuacja, kochani. No dobra, to my już po załadunku na Sil- Silver Cargo. Powiem szczerze, poszło bardzo sprawnie. Czekałem godzinę na wolną rampę, bo chłopaki chcieli, żebym się konkretnie pod dwójeczkę podstawił. Dla mnie to, powiem szczerze, bez znaczenia. Puścimy jeszcze osobóweczkę. Ona będzie szybsza. O, tym bardziej, że to B M W to na pewno będzie szybsze. I co? A sam załadunek już bardzo sprawnie. dziesięć minut po zabawie. No na Silver Cargo urząd celny działa do godziny szesnastej, więc nie ma możliwości zaplombowania samochodu przez celnika. Ale na prośbę klienta zaplombowaliśmy autko własną plombą, więc yy, zdjęcie jest zrobione, towar jest, mam nadzieję, bezpieczny. No i co? Ciśniemy, ciśniemy tak naprawdę yy, na bazę. Ciśniemy na bazę, kochani. Fajnie jest, bo dawno tak wcześnie, o tak wczesnej porze stosunkowo, bo jest godzina osiemnasta. Dawno o tak wczesnej porze tego towaru nie odbierałem. Zawsze to była godzina dwudziesta, dwudziesta pierwsza, dziewiętnasta to było już elegancko. No ale zawsze odbieraliśmy to z Welcome'u, a tutaj Silver Cargo, powiem szczerze, bardzo miło zaskoczony jestem. Mimo tego, że chłopaki mają naprawdę pełne ręce roboty. Jutro się stawiamy z tym towarem w Łodzi.
Mamy, tak jak już mówiłem, ładunek powrotny zapewniony. No i bardzo źle zaczęliśmy, znaczy zaczęliśmy dobrze tydzień z Freshem, później trzy dni lipa, dzisiaj dzień w miarę ok i jutro mam nadzieję, że dzień będzie również w porządku, że go przynajmniej zakończymy dobrze. No nie wiem w sumie, co mam wam opowiadać, powiem szczerze, ostatnio te vlogi mam wrażenie, że mi nie idą, coś chyba trzeba zmienić, urozmaicić, muszę nad tym pomyśleć, bo nie wiem już, o czym mam gadać. Nie każdy dzień jest taki sam, bo codziennie w sumie robimy co innego, ale pokazywać wciąż tą jazdę za kierownicą to tak, no wiecie. Słyszymy się jutro, kochani. Załadowaliśmy te mebelki, już wyjeżdżamy z Łodzi. Powiem wam szczerze, jak przez tydzień roboty nie było, to dzisiaj mam nadzieję mi się uda zrobić roboty za dwa dni. Rozładunek w Łodzi, załadunek w Łodzi. Zostawiamy samochód na bazie, przesiadamy się w drugą ciężarówkę, jedziemy na Marywilską odebrać Butchersa i jeszcze jedziemy załadować e, lotnisko. Nie wiem, jak to się uda, mówiłem, że będę najwcześniej o dziewiętnastej na lotnisku. Mam nadzieję, że się uda, jak nie, no to, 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 to chuj, to się będziemy martwić później. Ale mam nadzieję, że nam wszystko wyjdzie. W Mikomaxie godzinka. Myślę, że o godzinie trzynastej czterdzieści pięć będę Na bazie przesiadamy się i, i grzejemy do Butchersa. Bardzo napięty grafik. Też powiedziałem klientce, że no tak średnio mogę, niech szuka, ale z kolei podobno jej klient się uparł na odbiór dzisiaj. Jestem jedyny, który ma jakiekolwiek możliwości, więc zobaczymy, co z tego wyjdzie. Trzymajcie kciuki za nas i zobaczymy, co z tego, co z tego nam wyjdzie. Ja się odezwę już w Warszawie, jak będę przy drugim samochodzie. No to jesteśmy w drugim pojeździe, kochani. Nie wiem, czy zaskoczenie było, nie było, tak też jest to premiumka w wersji dystrybucyjnej. Trochę większa, na razie tutaj wam pokażę w środku, bo wszystko dzisiaj w biegu. Są tutaj starzy wyjadacze, maskotki poprzedniego właściciela. No nie miałem czasu się wprowadzić do tego samochodu. Nic tu nie mam, kupiłem na szybko ładowarkę do telefonu i, i, i jazda, bo trzeba było zostawić tamto auto na bazie. Z ładuneczkiem, który dopiero we wtorek rozładujemy, a dzisiaj ciśniemy. Dostawa dla FRESHa, jeszcze odbiór na lotnisko, który zawieziemy w poniedziałek. C M R-ki wziąłem, wypis mam, dowód rejestracyjny mam, apteczka jest, trójkąt jest. Przyznam się wam, że nie mam gaśnicy. Nie miałem czasu pojechać kupić. W następnym tygodniu muszę to zrobić. Tak samo jak tyczek jeszcze nie kupiłem. Musiałem wziąć z tamtego auta tyczki, po prostu no, no nie ma, nie ma, nie ma kiedy. A mam sklep z tyczkami pięćset metrów, no może nie, kilometr od bazy, więc ten, tak się ten samochodzik tutaj prezentuje. Troszkę bez tej półeczki jest taki goły i wesoły i przestrzenny. Kapkę inne fotele chyba ma, no, no nie wiem, taka bidniejsza wersja mam wrażenie. Nie ma klimatyzacji. Więc tamtym z klimą będzie jeździć najpewniej kierowca, a tym sobie będę śmigać ja. A na wiosnę pomyślimy o założeniu klimatyzacji do tego. Raczej nie będzie to klima seryjna, bo tak jak rozmawiałem z mechanikiem, to są miliony monet, żeby to wprowadzić w działanie. Choćbym wolał oczywiście taką seryjną klimę, ale raczej tutaj wleci dachu, dachówkowa klimatyzacja. No i co, U D E T mamy zrobiony, windy, e, agregat przejrzany, trzeba tylko serwis olejowy zrobić. Akumulator może się kupi, on jest słaby, ale póki co odpala, więc trzeba jeździć, śmigać. Wypis jest, ubezpieczenie jest. Więc dzisiaj będzie dziewiczy ładunek tego samochodu u mnie w firmie. Jak jeszcze możecie zauważyć, na łóżku masa bajzlu. O, jeszcze materac muszę kupić nowy, bo to to nie wiem w ogóle co to jest. Nie patrzyłem pod prześcieradło i chyba nie chcę. Eee, także materacyk wleci sobie na pewno nowy. On jest w ogóle jakiś niedopasowany do tego samochodu, mam wrażenie. Na razie tyle. Na razie tyle. Ciśniemy sobie dalej. Wyjeżdżamy w kierunku Grodziska. No dobrze to nie wygląda niestety. Myślę, że z godzinę będziemy jechać.
Ale no nic, no, jakoś, jakoś się musi nam dzisiaj udać. Stresa mam potężnego, jeżeli chodzi o odbiór z tego lotniska, ale naprawdę, no klientka mnie trochę podstawiła pod ścianą. A jeżeli ja bym powiedział, że kategorycznie tego nie zabiorę, to ja bym ją podstawił pod ścianą, więc wiecie, o ludzi się dba. Nawet kosztem własnego czasu wolnego. Jeszcze jutro wycinka, muszę oddać webasto w tym samochodzie do naprawy, muszę je wyjąć. Kurde, myślałem, że w tej kamerze będzie trochę więcej widać, no ale niestety nie. Stoją dwie pszczółki obok siebie. Nie, bez sensu jest takie nagrywanie. W każdym bądź razie fura załadowana, eee, towar z lotniska odebrany. Na drugim samochodzie, na tym o, też załadowany towar do rozładowania we wtorek. Ale ja myślę, że ja tu przyjadę w niedzielę z kamerą i normalnie wam ten samochód pokażę. Jak człowiek, a nie tak po ciemku. No, tak zrobimy, kochani. Ale to wam dodam tylko na koniec, że się wszystko udało. Lotnisko zajęło nam trzydzieści pięć minut, do celnika na dziewiętnastą zdążyłem. Także mega, mega, mega mnie to cieszy. Mogę na spokojnie wracać do domu i może nie tyle rozpoczynać weekend, bo jeszcze jutro praca nas czeka na wycince, ale od jutra, od popołudnia rozpoczynamy imieninkową imprezą i w niedzielę wolne.